Wicepremiera Rady Ministrów, ministra gospodarki pana Janusza Piechocińskiego.
Zapraszamy do nas na scenę. Dobry wieczór. Dobry wieczór.
Dobry wieczór panu.
Proszę Państwa, Warszawska Izba Przedsiębiorców sprawiła, że po kilkudziesięcioletniej przerwie Dzień Kupca wrócił do kalendarza. W ten sposób przedsiębiorcy chcą powrócić do przedwojennych tradycji rzetelnego handlu i sprawić, że zwroty dobry kupiec i szacunek do klienta odzyskają swoje znaczenie. Jest w naszym kraju wiele sklepów, placówek gastronomicznych i handlowych, w których jak za czasów Wokulskiego subiekt baby klient wyszedł zadowolony. Aby taki wizerunek promować, kupcowi dochowującemu wierności dawnym zasadom, wręczamy nagrodę imienia Wokulskiego.
Tradycje obchodzenia święta kupieckiego sięgają początków XX wieku. 8 grudnia 1937 roku w trakcie pielgrzymki kupców na Jasną Górę dzień ten został ogłoszony jako Dzień Kupca.
I tak oto, proszę Państwa, nagrodę imienia Wokulskiego otrzymuje pan Zbigniew Leszek, prezes Lechpol. Ogromne brawa i gratulacje.
Lechpol, firma z blisko 25-letnią tradycją, zajmuje się dystrybucją elektroniki, a ich siedziba mieści się w Garwolinie. Zapraszamy na scenę.
Zapraszamy do nas.
Nagrodę wręcza pan wicepremier, pan Janusz Piechociński i prezes pan Waldemar Turek.
Zdjęcie pamiątkowe.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy i gratulujemy. Proszę tutaj z nami zostać.
Proszę z nami zostać na scenie.
Proszę Państwa, fotel lidera. Fotel lidera otrzymuje drukarnia Skleniarz Włodzimierz Skleniarz. Zapraszamy do nas.
Zapraszamy na scenę krakowska drukarnia Skleniarz. Wykonuje wszystkie możliwe usługi z zakresu druku oraz prac introligatorskich. Firma powstała w roku 1991.
Zapraszamy serdecznie. Tradycja. <laughs> Pamiątkowe zdjęcie, uśmiech szczęścia.
Nagrodę wręczył pan premier.
<laughs> Zapraszamy tutaj, proszę zostać z nami, oczywiście.
Zapraszamy, proszę zostać z nami.
Proszę Państwa, kolejna nagroda,
Osobowość roku branży edukacyjnej.
a otrzymuje ją dyrektor naczelny Instytutu Języków Obcych Centrum Kształcenia i Doskonalenia Zawodowego Eurolanguage, pani Anna Maciejewska. Gratulujemy i zapraszamy.
Instytut Języków Obcych Centrum Kształcenia i Doskonalenia Zawodowego jest jednym z najlepszych ośrodków nauczania języków obcych w Radomiu i w regionie radomskim. Prowadzimy kursy i szkolenia językowe skierowane do firm i klientów indywidualnych. Zapraszamy panią na scenę.
Pani Anna Maciejewska, gratulujemy.
Nagrodę wręcza wicepremier pan Janusz Piechociński.
Pamiątkowe zdjęcie. Tak jest. Proszę Państwa, menadżer roku to kolejna nagroda. Nagroda za kupiecką inwestycję roku i otrzymuje ją Mirosław Sztyber, prezes Centrum Szembeka, spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Gratulujemy i zapraszamy do nas.
Prezes Sztyber podjął się rozbudowy centrum handlowego o nowy budynek, który połączony jest z budynkiem już istniejącym. W nowym obiekcie znajdują miejsce głównie sklepy sieciowe branży przemysłowej oraz sieć fast foodów.
Gratulujemy.
Dziękujemy Państwu bardzo. Prosimy fotoreporterów o zdjęcia.
Tak.
Gratulujemy.